Witam w Helena Uczy Astrologii. Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd wywodzi się astrologia oraz co tak naprawdę astrolog może wyczytać z Twojego horoskopu, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam serdecznie. Cześć, nazywam się Helena La Barbera, jestem profesjonalnym astrologiem i opowiem Ci dzisiaj, skąd wywodzi się astrologia. Jak szkoły filozofii podejście do świata zmieniały samą naturę astrologii. Kim był astrolog kiedyś, a kim jest dzisiaj? Jak z powodzeniem łączyć oba nurty? Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tego, co znaczy samo słowo astrologia. Jaka jest etymologia tego słowa? Z łaciny oznaczało ono astronomię, naukę o ciałach niebieskich. Kiedyś te dziedziny były ze sobą połączone, więc ma to całkowity sens. Z greckiego z kolei oznaczała ona dosłownie opowieści z gwiazd. Jeżeli doszukiwać się początków astrologii, to szacowane są na około sprzed dwóch tysięcy lat przed naszą erą. Takie najstarsze źródła prowadzą nas do starożytnej Mezopotamii, czyli dzisiejszego Iraku. Do dzisiaj jednak są dyskusje, że możliwe początki astrologii były również w starożytnym Egipcie, a nawet w Indiach. Na czym polegała taka starożytna astrologia? Zaczęło się wszystko oczywiście od obserwacji nieba. Te obserwacje zostały spisane na glinianych tabliczkach. Przykłady takich tabliczek będziesz mógł znaleźć w linkach u dołu pod dzisiejszym odcinkiem. To były oczywiście bardzo proste prognozy, które w dzisiejszej astrologii nazwalibyśmy takimi bardziej mundialnymi, czyli takimi horoskopami światowymi. Taka przykładowa prognoza, hipotetyczna oczywiście, mogła brzmieć: jeżeli będzie zaćmienie, to król pójdzie na wojnę. Całe lata takich obserwacji nieba doprowadziły do wiedzy o cykliczności takich planet, a to z kolei do dokładnego spisu ich wędrówek na co dzień. Piąty wiek przed naszą erą to czas, kiedy został stworzony podział znaków zodiaku na dwanaście równych części. Wcześniej znaki zodiaku były łączone bezpośrednio z gwiazdozbiorami, które są nierówne. Był to tak zwany zodiak syderalny, zodiak gwiezdny. Ten równy podział używany jest do dzisiaj w tej naszej astrologii zachodniej i nazywany tropikalnym. Bazuje on głównie na porach roku, przesileniach i punktach równonocy.
Pierwsze horoskopy urodzeniowe, które przetrwały, są z czterysta dziesiątego roku przed naszą erą. Wiązało się to z powstaniem pierwowzorów tak zwanych efemeryd, czyli spisów pozycji planet w poszczególnych znakach zodiaku w poszczególnych stopniach. Od trzysta trzydziestego czwartego roku przed naszą erą następuje okres hellenistyczny, gdzie astrologia prężnie się rozwija. U schyłku Cesarstwa Rzymskiego i wraz ze wzrostem chrześcijaństwa astrologia przechodzi kryzys. Dlaczego? Ponieważ założenia astrologów z tamtych czasów, że człowieka los jest z góry zdeterminowany, no oczywiście kłóciły się z chrześcijańskim założeniem wolnej woli. Około drugiego wieku naszej ery hellenistyczna astrologia zaczęła się przenosić do innych kultur. Były to głównie Indie, Persja oraz Islamskie Imperium. Dlaczego? Ze względu na szlaki handlowe. Kultury te przetłumaczyły astrologię oczywiście na swoje języki. W tych tłumaczeniach oczywiście mogły nastąpić pewne pomyłki, ale również rozwinęły się inne techniki. Jeżeli chodzi o Indię, powstało z tego cała nowa astrologia, astrologia wedyjska, tak zwana Jyotish. Tutaj, jak już wspominałam, oni nadal posługują się tym zodiakiem syderalnym, który w związku z procesem tak zwanej precesji jest zupełnie w innym położeniu niż ten nasz zodiak tropikalny. Dlatego jeżeli przykładowo jesteś zodiakalnym rakiem tutaj na zachodzie, to w astrologii indyjskiej byłbyś bliźniętami. Teraz jeżeli chodzi o Persję i Islamskie Imperium, tutaj nastąpił szybki rozwój, astrologia przekształciła się na to, co mamy teraz pod nazwą astrologii średniowiecznej, która do pewnego czasu, kiedy mówiliśmy astrologia tradycyjna, to właśnie tą astrologię średniowieczną mieliśmy na myśli. Od dwudziestu lat około te starożytne teksty są tłumaczone, jest coraz więcej tłumaczeń, coraz więcej tekstów stało się dostępnych, dlatego ta astrologia hellenistyczna odżyła na nowo. Pójdziemy troszeczkę w kierunku filozofii, bo już w starożytnych czasach podejście do astrologii różniło się. Główna dyskusja, która towarzyszyła, w ogóle towarzyszy nam do dzisiaj tak naprawdę, to pytanie, czy planety i gwiazdy działają jako znaki, jako pewien omen, że coś zaraz się wydarzy, czy raczej powodują one wydarzenia. Czy nasz los jest zatem totalnie zaplanowany z góry, czy może tylko częściowo i jest tutaj miejsce na wolną wolę? To były takie cztery podstawowe elementy, czyli astrologia, planety postrzegane jako znaki, omeny, e, lub planety postrzegane jako przyczyny, czyli tych ci prawie bogowie, którzy zsyłają na nas pewne sytuacje. Więc taki totalny determinizm albo częściowy determinizm. I teraz jak to wygląda w dzisiejszych czasach, a jak wygląda to w, w czasach tradycyjnych? Może zacznijmy od wyobrażenia sobie, jak wyglądał taki tradycyjny astrolog, kim on był i co robił.
Z reguły pracował on dla bardzo zamożnych osób albo na dworach królewskich. Taki astrolog był obeznany w dziedzinie astronomii i astrologii. Nie miał programów komputerowych, dlatego musiał wszystkie te astronomiczne pozycje planet znać. Musiał być dobrym obserwatorem nieba, dobrym matematykiem, a dopiero potem poddawać to wszystko, co miał, analizie. Taki astrolog był z reguły pytany o to, czy królowi urodzi się syn, czy król wygra wojnę, czy będzie na przykład urodzaj, czy, czy może nie urodzaj. To były takie proste, konkretne, praktyczne pytania, no, które musiały mieć odpowiedzi. Astrolog często, jeżeli chodzi o tą astrologię już średniowieczną, obliczał długość życia. Jeżeli ktoś przychodził i pytał o swoje pięćdziesiąt lat życia, astrolog na początek sprawdzał, ile taka osoba będzie żyła, no bo jeżeli tylko dwadzieścia, to nie opłacało mu się robić horoskopu na pięćdziesiąt lat. W dzisiejszych czasach nie jest modne stwierdzenie, że wszystko jest z góry ustalone. Dlatego we współczesnej astrologii uczymy się więcej na temat naszej konstrukcji psychologicznej, naszych potencjałów, blokad, takich, które możemy sobie uświadomić i które możemy nawet przepracować lub zmienić w jakiś sposób. Współczesny astrolog jest więc bardziej takim coachem, doradcą zawodowym, a nawet terapeutą. I tutaj tak naprawdę jest taki bardzo duży rozstrzał. Z jednej strony mamy bardzo duży dostęp do tych nowoczesnych technologii. Obliczenie, kompu- obliczenie pozycji, dokładnej pozycji planet stało się możliwe w, w jedną minutę po wpisaniu danych. Mamy znacznie więcej obiektów, mamy znacznie więcej planet i możemy to wszystko nałożyć. Możemy zdecydowanie większy rys psychologiczny człowieka zrozumieć, jakieś takie wewnętrzne motywy nim kierujące i całą jego dynamikę, ponieważ obok tej astrologii psychologicznej rozwinęła się również tak zwana astrologia karmiczna. Często możemy dojść nawet do tego, kto był kim w przeszłym życiu lub czy jakie mamy karmiczne zadania, czy jakieś obciążenia, nieuświadomione wzorce, które mogły zostać przeniesione wraz z karmą rodziny, karmą rodową. W zależności, w którym kierunku pójdziecie, na pewno jest, ta astrologia wnosi bogactwo do wszelkich tych dziedzin. Z drugiej strony, gdzieś tutaj w tej dobie współczesnej chcemy wierzyć, że jesteśmy panami własnego losu i wszystko zależy od nas. No i po części jest to spowodowane czasami, w których żyjemy, Wyobraźmy sobie właśnie w takim średniowieczu, jeżeli zapadamy na grypę, no to najprawdopodobniej umieramy. Jeżeli rodzimy się chłopami, najprawdopodobniej umieramy jako chłopi. Nie ma dużych możliwości, dlatego to samo życie już było zdecydowanie bardziej zdeterminowane, a co za tym idzie, również i techniki astrologiczne były bardziej zgodne co do tego, co się wydarzy i było bardziej nastawienie na to, co się będzie działo. Nikt nie zastanawiał się, jakie miałeś kontakty z matką i jak wpłynęło to na twoją przyszłość i kontakt z kobietami. Z tego punktu widzenia ta astrologia współczesna daje nam bardzo dużo informacji, których nie mogliśmy uzyskać wcześniej, ale których tak naprawdę we wcześniejszych latach nie potrzebowali. To nie one były najważniejsze. Dlatego tak często astrologia podąża, również te odkrycia, które są w astrologii, moim zdaniem one po prostu podążają wraz z duchem czasu i z tym, jakie jest nastawienie człowieka ogólne do świata, jaka jest filozofia, co jest tak naprawdę, co odkrywamy. Dlaczego zatem w ogóle cofać się do tej astrologii średniowiecznej? Dlatego, że ona jest tym głównym źródłem, budulcem, na którym dopiero budowały się te kolejne elementy tej astrologii i tak dotarliśmy do naszej współczesności. Jeżeli przyjrzymy się naszemu życiu, każdy z nas na pewno miał jakieś takie wydarzenia, które były naprawdę losowe i które, na które nie mieliśmy wpływu. Błędem byłoby powiedzieć klientowi, że wszystko, co kiedykolwiek go spotkało, jest tylko i wyłącznie związane z tym, w jaki sposób do czegoś podszedł i że to jest jego wina, jeżeli nie starał się za bardzo. Tak naprawdę tutaj musicie sami ustalić, co Wam najbardziej odpowiada, jaki rodzaj astrologii. Ja bardzo lubię łączyć te dziedziny z tego względu, że jednak ta starożytna mądrość i techniki dają nam narzędzia do tego, jak prognozować przyszłość. Te współczesne techniki, ponieważ w jakiś sposób boimy się prognozowania, jest troszeczkę zbyt dużo psychologii i trochę mniej konkretów. Dlatego ja bardzo lubię takie połączenie, kiedy znam te dawne techniki, wiem, że moja prognoza może być skuteczna i mogę naprawdę powiedzieć, gdzie co się wydarzy, ale z kolei z drugiej strony podeprzeć to psychologicznie, powiedzieć, czego może nas to nauczyć, jakie są lekcje do odrobienia i może jak wykorzystać tą energię, żeby jednak zminimalizować efekt niektórych tranzytów. Czy uważam, że jest coś takiego jak wolna wola, czy może jednak nasze życie jest bardziej zdeterminowane? Ja jestem tak bardziej pośrodku.
Myślę, że są pewne rzeczy, z którymi przychodzimy na świat, jesteśmy częścią kosmosu, rodzimy się w określonym miejscu, określonym czasie, planety na nas wpływają, ponieważ my jesteśmy tą cząstką kosmosu, więc jak na górze, tak i na dole ten duży kosmos nad nami wpływa na każdą istotę na Ziemi, każdą roślinę, każde zwierzę, każde, każde wydarzenia mają swój horoskop i to wszystko jest ze sobą połączone, więc tak, uważam, że w pewnym stopniu nasze życie jest zdeterminowane przez to, w jakim miejscu się rodzimy, o której godzinie, o jakiej porze. Z drugiej strony nasz horoskop, sam nasz charakter nas determinuje, ponieważ planety, one filtrują nasze doświadczenie. Każdy z nas postrzega rzeczywistość w inny sposób poprzez te filtry, które mamy we własnym horoskopie. Współczesna astrologia może nam wskazać te filtry. Kiedy wiemy, w jaki sposób coś filtrujemy, możemy nauczyć się postępować w inny sposób. Kiedy nauczymy się postępować w inny sposób, wyjdziemy poza nasz charakter i nauczymy się nowych umiejętności, nauczymy się reagować na niektóre sytuacje w inny sposób. No i w związku z tym również sytuacje, które będą nam się przydarzać, będą inne. Są rzeczy w horoskopie, których jednak nie możemy przeskoczyć. Są rzeczy, które możemy zmienić, skupiając się na nich bardzo, a są rzeczy, które możemy zmienić z łatwością. Ja postrzegam horoskop jako bardziej taką mapę, na której pewne punkty musimy zwiedzić, a jak do tego dojdziemy, jakimi drogami, to już zależy od nas, no i może od naszego astrologicznego doradcy. Dziękuję serdecznie. W tym odcinku dowiedziałeś się o początkach astrologii, o tym, jak interpretacja może się różnić w zależności od filozoficznego podejścia samego astrologa, o mocnych i słabych stronach tradycyjnej i współczesnej astrologii. W następnym odcinku zacznę wtajemniczać Cię już w podstawy astrologii. Dowiesz się, co to są jakości, żywioły, znaki męskie i żeńskie, a także jakie są podstawowe elementy, z których składa się horoskop. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli już to zrobiłeś, to zapisz się na moją listę mailingową, newsletter, a otrzymasz prezent, który ułatwi Ci naukę astrologii. Dziękuję i zapraszam serdecznie do następnego odcinka Helena uczy astrologii.